W dniu twoich 18. urodzin dwie rzeczy są pewne: że dostaniesz dowód osobisty, no i że wkrótce przyjdzie wezwanie na kwalifikację wojskową. W tym filmie zobaczysz, na czym to polega, i opowiem ci wszystko, co powinieneś wiedzieć. Gdy otrzymasz wezwanie, zapisz sobie termin oraz adres komisji, który został wyznaczony. Przede wszystkim musimy rozwiać jeden mit. Kwalifikacja wojskowa to nie jest pobór do wojska. Idziesz tam, aby można było ocenić, czy potencjalnie nadajesz się do służby. Nawet nie dostaniesz w sumie książeczki wojskowej. Po całej procedurze dostaniesz tylko zaświadczenie, że przyszedłeś. Możesz je pokazać w szkole lub pracy jako usprawiedliwienie nieobecności. Najważniejsze jest to, żebyś się na komisji po prostu stawił. Musisz się dostać jakoś na miejsce. Sposób jest dowolny, byle na czas. Pamiętaj, że wyznaczono ci konkretną godzinę. Zazwyczaj w budynku spotkasz personel urzędu, lekarzy oraz żołnierzy. Będziesz oglądał filmy, dostaniesz też pewnie jakieś upominki, dzięki którym będziesz mógł sobie przypomnieć ten dzień. Warto się rozejrzeć. Często można spotkać kogoś znajomego, kto dostał ten sam termin, albo po prostu poznać nowych kumpli. Najpierw wołają cię do rejestracji. Tam tylko uzupełnia się dokumenty, dane osobowe, podstawowe rzeczy. Jeżeli przyjechałeś z biorkomem, to tutaj rozliczysz bilet. Później idziesz dalej, do ewidencji. Tam zadają ci kilka pytań. Taka trochę ankieta. Tutaj zaczyna się to, z czym wszyscy kojarzą kwalifikacje i czego najbardziej się boją. Badania lekarskie mają na celu sprawdzenie, czy jesteś zdrowy, sprawny i czy potencjalnie możesz się nadać do służby w obronie ojczyzny. Najpierw czeka cię wypełnienie ankiety oraz krótka rozmowa z psychologiem. Taki wywiad, nic strasznego. Po prostu odpowiadasz na kilka pytań. Teraz czas na trochę statystyki. Przychodzisz do pielęgniarki, tak samo jak w szkole. Pomiary wzrostu i wagi, sprawdzenie ciśnienia, takie podstawowe rzeczy, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w normie. I nie, nie przejmuj się. Oni spodziewają się, że ktoś może być zestresowany i będzie miał coś wyżej niż zazwyczaj, ale spokojnie, nie ma się czym stresować. Następnie przechodzisz dalej, do gabinetu lekarskiego. Tam z reguły masz sprawdzany wzrok, osłuchują cię, sprawdzają kręgosłup. Nie masz się czego wstydzić ani obawiać. Dla lekarzy to nie jest nic nadzwyczajnego. Nie są po to, żeby cię oceniać, tylko mają po prostu swoją pracę do wykonania. Na sam koniec idziesz odebrać zaświadczenie od przedstawiciela WCR-u. Po tych formalnościach jest czas na twoje 5 minut. Masz okazję zadać pytanie, pobrać wniosek do służby, który złożysz od razu lub gdy wszystko przemyślisz, wypełnisz w domu i wyślesz do WCR-u wygodnym dla ciebie sposobem. Całość dobiega końca, a ty otrzymujesz dokument i możesz iść do domu. Jak widzisz, nie jest to wcale straszne.
Jest kilka rzeczy, które warto, żebyś zapamiętał przed przyjściem na kwalifikacje, które pozwolą ci przejść wszystko sprawnie. Zabierz ze sobą dokument tożsamości, wezwanie, dokumenty potwierdzające wykształcenie, posiadane kwalifikacje zawodowe lub uprawnienia, np. takie jak prawo jazdy. I najważniejsze, dokumentację medyczną. To może skrócić czas twojego badania. Może się zdarzyć, że cała kwalifikacja trochę potrwa, więc najlepiej dobrze się wyśpij, bądź wypoczęty i skoncentrowany. Naładuj sobie telefon, żebyś był w kontakcie z bliskimi albo mógł sobie coś obejrzeć w celu zajęcia czasu. Dobrze też mieć wodę i coś słodkiego, to zawsze pomaga. Nie pij energetyków. One ci nie pomogą. Pamiętaj, w trakcie kwalifikacji cały personel obsługuje masę zupełnie różnych osób. Czasami może się zdarzyć, że ktoś będzie się wydawał sztywny, ale ty zawsze bądź kulturalny i uprzejmy względem każdego. Jak ty jesteś w porządku, to inni z reguły też będą w porządku i pomogą ci ogarnąć wszystko bez zbędnych problemów. Bądź szczery i konkretny. Odpowiadaj na pytania zgodnie z prawdą. Nikt tu nie ocenia, jak prowadzisz swoje życie, a tym bardziej nie poucza. I tyle. Tak wygląda obecny przebieg kwalifikacji wojskowej. Nie jest to nic strasznego, dlatego jak dostaniesz wezwanie, to podejdź do tego odpowiedzialnie i dojrzale. Staw się na kwalifikację, zalicz to, weź dokument i idź dalej ze swoim życiem. Jeśli zdecydujesz się na dobrowolne wstąpienie do wojska, to będziesz miał już podkładkę, a jeśli nie, to nigdzie nie musisz wstępować. Jeżeli masz jakieś pytania, to zadzwoń do właściwego terytorialnie Wojskowego Centrum Rekrutacji. Tam uzyskasz odpowiedzi na twoje wątpliwości. Trzymaj się i powodzenia.